Uff, kolejny długi dzień. Zamiast spędzać czas z bliskimi, wciąż siedzisz w pracy, poprawiasz księgowania, szukasz błędów na obrotówce i przeskakujesz między ekranami i Excelami. Znasz to uczucie zmęczenia i frustracji? Właśnie dlatego jako TaxCoach stworzyliśmy pakiet konfiguracyjny na klik. Bazę ustawień schematów, dzięki którym wiele procesów odbywa się w pełni automatycznie. A ty masz wolną głowę. Nie musisz już ręcznie wprowadzać kont, uzgadniać rozrachunków, ani wyksięgowywać różnic kursowych. To, co kiedyś zajmowało godziny, teraz wymaga tylko kilku kliknięć. Wprowadzasz wyciągi, zatwierdzasz, klik i gotowe. Zachowujesz pełną kontrolę i możesz łatwo dostosować konfigurację do potrzeb swojej firmy. Przez lata sam zmagałem się z takimi problemami i wiem, jak ważne jest wsparcie w tych procesach. Teraz chcę podzielić się z nimi właśnie z Tobą. Nie trać więcej czasu na powtarzalne czynności, zamów pakiet na klik i sprawdź, jak wiele może zmienić jedno kliknięcie.